Kiedy zadajemy sobie pytanie, jakie jeszcze drogi uda się otworzyć przed końcem tego roku, myślę, że warto dla takiego uporządkowania powiedzieć sobie po pierwsze, że mamy cztery tysiące czterysta osiem kilometrów dróg tych najwyższych parametrów, w tym około tysiąc siedemset piętnaście kilometrów autostrad. Mamy w budowie prawie tysiąc pięćset kilometrów. I tak, już oczywiście bardzo dużo kilometrów zostało oddanych, trzysta osiemdziesiąt sześć. To jest liczba obiecana nam na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To jest więcej na pewno niż w roku ubiegłym, bo wtedy oddaliśmy sto trzydzieści osiem kilometrów, mniej niż w dwa tysiące dziewiętnastym, bo wtedy to było czterysta sześćdziesiąt kilometrów, również mniej niż w dwa tysiące osiemnastym, bo to było trzysta dwadzieścia jeden kilometrów, ale to, co obiecano, wszystko wskazuje na to, uda się dotrzymać. Z tego całego zestawu niektóre ciągi, a widać, kierowcy to przede wszystkim widzą, że sklejamy przede wszystkim drogi ekspresowe. Kolejne fragmenty tych dróg są oddawane do użytku. Jeśli idzie o autostrady, to chyba najważniejszy jest postęp widoczny, bo w końcówce roku były oddawane kolejne jezdnie na autostradzie A jeden pomiędzy Tuszynem a Częstochową. Tutaj pełny finał, końcówka tych prac dopiero w przyszłym roku, ale już na pewno nie ma takich korków, które nam towarzyszyły w tym roku w związku z tym, że jeździliśmy tak naprawdę po placu budowy. Oczywiście jeszcze czekamy na chociażby S dziewiętnaście. Krótki fragment między Lublinem a Kraśnikiem, ale ważny, bo po drodze są obwodnice i Kraśnika, i Janowa Lubelskiego. Tu jest rzeczywiście końcówka i mamy w tej chwili dobrą pogodę, więc te prace powinny zakończyć się w grudniu. Mamy także ten północny, patrząc od Warszawy, kierunek droga S siedem między Mławą, Strzegowem a Pieńkami. To też będzie oddane do ruchu, czy kawałek Via Baltiki między miejscowością Wysokie a Raczki. Myślę, że nie będąc takim oczywiście warszawocentrykiem, ale wszyscy patrzymy na tunel południowej obwodnicy Warszawy. Ja już zdążyłem ogłosić jego otwarcie w październiku, bo wszystko wskazywało na to, że te problemy z, z tą budową związane są tylko i wyłącznie z pewnymi fragmentami źle położonej nawierzchni betonowej, no ale niestety mm, spadło na nas coś, co jest najgorsze na budowach, czyli problemy związane z odbiorami przez straż pożarną. Dziś pewnie łatwo jest powiedzieć, że w grudniu pewnie nastąpi otwarcie tego tunelu, ale tu powiedziałbym tak, nie założę się tym razem, dlatego że no niestety to jest tunel w tej chwili najdłuższy w Polsce, równocześnie naszpikowany aż trzynastoma rozmaitymi systemami ostrzegania, badania stanu powietrza w tym tunelu, tego co samochody wypuszczają, mówiąc bardzo skrótowo, z rur. Niestety systemy przeciwpożarowe mają to do siebie, że to jest taka największa zmora tych, którzy je instalują. Mam nadzieję, że to już za trzecim razem wszystko się uda i dla kierowców to będzie bardzo duża ulga, dla mieszkańców, zwłaszcza Wawra, którzy dzisiaj już narzekają na hałas i boją się puszczenia tego ruchu przez cały odcinek, to będzie na pewno problem, ale niewątpliwie z tych wszystkich inwestycji ta warszawska i tunel ze względu na natężenie ruchu chyba jest najbardziej wyczekiwaną inwestycją do zakończenia w tym roku jeszcze.